Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym Technicznym Huśku. W dzisiejszym Technicznym Huśku przedstawimy sobie dysk SSD od firmy SanDisk, nadesłany do mnie przez firmę Hama Polska, także wielkie dzięki. Jest to dysk SSD SanDisku nowej serii Ultra 2, pojemność 120 GB. <clears throat> No i te dyski oczywiście cechują się dosyć szybkimi prędkościami odczytu, jak i zapisu. Tutaj ten dysk oferuje nam 550 MB na sekundę odczytu i 500 MB na sekundę zapisu. Oczywiście dysk działa w standardzie SATA 3 i podłączymy go za pomocą właśnie takiego kabelka. Jeżeli ktoś nie widział, to pewnie będzie miał okazję zobaczyć. <clears throat> Cóż, zobaczymy sobie, jak dysk wygląda i w drugiej części w zasadzie tego filmiku przedstawię Wam taki króciutki test już pod samym systemem, bo z samego unboxingu no nie ma za bardzo co tutaj pokazywać. Dysk, jak każdy wie, pewnie wie już, jak każdy dysk wygląda. Dobra, rozpakujemy sobie. Dysk jest bardzo malutki. Średnica tego dysku to 2,5 cala. I ok, pasuje go otworzyć. Ok, co my tu jeszcze mamy? Jakaś tutaj króciutka informacja od samego SanDiska. Następnie skrócona instrukcja obsługi, czy coś takiego. I mamy tutaj taką ramkę. W zasadzie nie wiem po co jeszcze jest ta ramka. W niektórych dyskach można spotkać adapter, przejściówkę na 3,5 cala, żeby normalnie można było zamontować w obudowie. Ale taka ramka raczej tutaj no, <clears throat> nie spełni tych funkcji, więc pewnie do czegoś ona jest. Do czego powiem Wam pewnie pod koniec filmiku, czy napiszę w opisie, jeżeli rozwikłam, do czego ta ramka była. No i sam dysk, <clears throat> bardzo mały. Spróbuję go otworzyć. Jest dosyć mocno zamknięty, zabezpieczony fajnie. No i sam dysk bardzo leciutki, z czego w sumie jestem zadowolony. U góry logo serii, czyli Ultra 2, no i nazwa firmy SanDisk. Na spodzie oczywiście znajdziemy, spróbuję Wam to pokazać bliżej, zasilanie i kabel, czy gniazdo do podłączenia kabla SATA 3. No i w zasadzie to wszystko. No i na stronie pod spodem, na stronie wierzchniej mamy kilka informacji o produkcie i tak dalej, i tak dalej.
W zasadzie nic szczególnego. Oczywiście plus jeszcze są miejsca na, spróbuję Wam to pokazać, miejsca na śrubki, gdzie przykręcamy ten dysk do specjalnego <clears throat> miejsca w naszej obudowie. Czy niektóre obudowy posiadają już takie właśnie wbudowane sloty na dyski 2,5 cala. Jeżeli nie mamy, to właśnie pasuje zastosować adapter, który można kupić, bądź jest dołączony też do różnych obudów. Także cóż, w zasadzie to wszystko, jeżeli chodzi o unboxing. Zobaczymy się zaraz w testach tego dysku. Zobaczymy jego odczyt, jego zapis i wykonamy sobie kilka benchmarków, które będą potrzebne do przeanalizowania tego dysku. Także zaraz się widzimy.
No i dobra, cześć, witajcie w drugiej części. Tutaj przeprowadzimy sobie malutki, króciutki test wydajnościowy tego dysku. Oczywiście na sam początek pójdzie program HD Tune, gdzie sprawdzimy sobie ten dysk. Oczywiście mamy tutaj SanDisk 120 GB. Pierw sprawdzimy jego, czy nie ma żadnych błędów, czy coś. Nie ma żadnych błędów, żadnych uszkodzonych sektorów. Oczywiście możemy też wykonać sobie benchmark, więc też sobie na szybkości wykonamy. Ja oczywiście Wam to przyspieszę, bo to chwileczkę będzie trwało. No i dobra, test wykonany, jak widzicie, minimalny transfer na dysku to jest 289,8 MB na sekundę, a maksymalny 306,2 MB na sekundę, czyli jak widzicie nie są to wartości takie, jakie nam podaje producent na opakowaniu, ale weźmy pod uwagę, że obecnie dysk jest troszeczkę obciążony, działają pod nim programy, znaczy programy, no nagrywa się, prawda, jest troszeczkę komputer obciążony, ale co nie powinno raczej zmieniać nam tutaj zbytnio faktu. Po drugie, takie benchmarki jak HD Tune i masa innych programów, no z przymknięciem oka jest pi razy drzwi, <laughs> bym to powiedział. Przejdziemy sobie jeszcze do takiego zwykłego kopiowania. Dysk G jest naszym dyskiem właśnie SSD. Jak widzicie, po sformatowaniu do NTFS mamy dostępne 111 GB. Tak samo jak tutaj na dysku systemowym mamy również 120, tylko ten dysk jest Corsair Force 3 i mamy dokładnie tą samą wartość w gigabajtach. Ok, przejdziemy sobie ten dysk. Tutaj mam przygotowane trzy pliki: 100 MB, 500 MB i 1 GB. 100 MB kopiując będzie bardzo szybko, już jest skopiowany. 500 MB również będzie szybko, ale już powinniśmy zobaczyć okno dialogowe, które nam wyskoczy, powiadamia po prostu o kopiowaniu, ale to pojawi się i zaraz zniknie. Dokładnie, nawet nie zdążyłem go rozwinąć.
Plik 1 GB, który będzie pewnie kopiował się nieco, nieco dłużej, ale jak widzicie też w miarę szybko. Na samym początku widzieliście tam transfer ponad 700 MB i między dyskami SSD jest to jak najbardziej dobra wartość. Wiadomo, być może sobie system teraz troszeczkę zawyżył, bo nie możemy osiągnąć 700 MB na tym dysku, który oferuje nam tak naprawdę 500 MB odczytu. Mój dysk Corsair również posiada 500 MB, więc ta wartość była nieco zawyżona, ale tam później zostało to skorygowane i utrzymało się to gdzieś na poziomie tam 333 MB, więc średnio można powiedzieć, że jakieś 400 MB wyciągniemy. Kopiowanie między dyskami SSD jak najbardziej zaczepista sprawa, bardzo szybko się kopiują pliki i tak dalej. Nieco gorzej jest już tutaj, jeżeli będziemy chcieli po prostu kopiować pliki z dysków zwykłych, czyli talerzowych dysków, no powiedzmy, że wolnoobrotowych, no bo 7200 obrotów, czy tam 10 000, wiadomo, to nie jest wolno, ale względem dysku SSD jest wolno. Dla przykładu pokażę Wam teraz kopiowanie pliku o rozmiarze 109 GB, jest to nagranie Eurotrucka. Na zwykły dysk SSD, ale z dysku talerzowego. Właśnie ten dysk to jest bodajże dysk Seagate obecnie. Dysk E? Tak, również dysk E. Czyli na dysku E to jest Seagate 2 TB, 7200 obrotów, 64 MB cache'u i skopiujemy sobie ten plik na dysk SSD. Jakie te prędkości uzyskamy? Ja liczę gdzieś około 100, 110, maksymalnie 120 MB na sekundę. Takie są odczyty niestety, jeżeli chodzi o dysk talerzowy. No, 120 MB, 113, 117, czyli średnio jakieś 120, 115 MB na sekundę. I tutaj dysk SSD jak najbardziej puściłby nas więcej, ale niestety dysk zwykły HD no nie puści nam większego transferu po prostu <clears throat> ze swojego odczytu. Na ten dysk również teraz powiem, że jest nagrywany ten materiał, więc to też może być nieco, nieco zaniżone. Powinno być więcej, ale tak jak mówię, kopiujemy obecnie teraz plik z tego samego dysku i jednocześnie ten program, w którym teraz nagrywam, nadpisuje pliki na ten sam dysk, czyli ten dysk ma tak naprawdę dwie prace teraz. Zapis pliku nowego, który się tworzy, oraz kopiowanie starego pliku na inny dysk. Myślę, że nie idzie mu to źle. No ale tak jak widzicie, względem dysków SSD jest <clears throat> no troszeczkę do tyłu. Także do czego ten dysk SSD? Jak najbardziej polecam dysk SSD do tutaj rendery, To też jest oczywiście zwykły dysk, ale to nie będę Wam pokazywał, bo to jest dokładnie to samo. Jeżeli chodzi o dysk SSD, do czego dysk SSD? No do tego, do systemu jak najbardziej się przyda. Do gier, bo pewnie zapytacie, to może pod gry Huśku tam by zainstalować gry sobie czy coś. Powiem Wam szczerze, testowałem i nie ma zbytnio dużej różnicy, jeżeli chodzi o prędkość czasu ładowania gier. Są to ułamki sekund i tak dalej, więc nie polecam. Jeżeli ktoś myśli kupić też dysk SSD pod renderowanie filmów, wczoraj robiłem sobie taki teścik, dzisiaj Wam tego nie będę pokazywał, bo to wiadomo, by zajęło trochę czasu, <clears throat> ale renderowałem takiej samej długości film. Film trwał, czy materiał tam wideo, który tam wrzuciłem, trwał minutę. <clears throat> Był podłożony jeszcze mój głos, czyli tam dwie ścieżki audio plus ścieżka wideo Full HD, skonwertowana do rozdzielczości 720p. I tak, na dysk SSD render trwał 2 minuty 3 sekundy, a na dysk zwykły trwał 2 minuty 8 sekund. Także jak widzicie, różnica jest minimalna, więc to też nie jest zbytnio <clears throat> opłacalne względem ceny takiego dysku. Dysk SSD 120 GB, jak ten w przypadku właśnie tutaj SanDiska, myślę, że kupimy go za jakieś 250 zł. Dysk zwykły HD 2 TB kupimy za jakieś 300 zł, 320. Myślę, że jak poszukacie to i za 300 zł spokojnie dysk 2 TB znajdziecie. Więc 2 TB, czyli 2000 megabajtów, a gigabajtów, a 120 gigabajtów, no sorry, jest różnica. Ale jeżeli chodzi o dyski SSD pod system, jak najbardziej polecam. Naprawdę bardzo świetna sprawa. System startuje szybko, no i programy, które włączamy, również włączają się bardzo szybko. Także jeżeli chodzi o zastosowanie dysku SSD na daną chwilę, ja polecam tylko i wyłącznie do systemu. Jeżeli ktoś chce mieć to na dane, no to chyba, że jest bardzo, bardzo wykwintnie bogaty i niech kupi sobie jakieś 500 giga. To myślę, że będzie w porządku zastosowanie. 120 giga, tak, jeżeli nie chcemy na tym instalować systemu, sorry, ale wolę wydać na szybki dysk zwykły i mieć nieco więcej miejsca. A cóż, to Wam zostawiam pod Waszą dyskusję. Piszcie w komentarzu, co byście Wy wybrali. No jeżeli posiadacie dysk SSD w komputerze na systemie, to piszcie swoje widzimisię, że tak powiem. <laughs> Dobra, to cóż, dzięki Wam dzisiaj za uwagę, do zobaczenia w kolejnym technicznym. Trzymajcie się, no i pa pa.